W dzisiejszym odcinku będę opowiadał o zaletach przemysłowych flagowego produktu firmy Zebra, Zebra dziewięć tysięcy trzysta. Będę go topił, będę nim rzucał i będę opowiadał o innych ciekawych parametrach tego urządzenia, także zapraszam wszystkich do obejrzenia tego odcinka. Terminal M C dziewięć tysięcy trzysta przychodzi w takim oto opakowaniu. Jest to opakowanie ekologiczne. Jak widzimy, w skład opakowania wchodzi terminal oraz dołączona do niego bateria. Baterię wkładamy w taki dosyć prosty sposób. Należy tylko usłyszeć klik. Waga, na pierwszy rzut oka, waga tego urządzenia to jest około siedemset pięćdziesiąt gram. To powoduje, że raczej ja mięśni tym nie zbuduję, ale operator wózka widłowego czy też operator magazynu będzie w stanie bez żadnego problemu osiem godzin tym urządzeniem pracować. Urządzenia przemysłowe wyposażone są w funkcję hotswapu. Co to jest funkcja hotswapowa? To jest funkcja, która umożliwia nam wyjęcie baterii w trakcie pracy urządzenia, włożenie tego do stacji dokującej oraz zabranie zamiennika i włożenie go z powrotem do terminala. To powoduje, że przy takiej operacji nasze oprogramowanie jest cały czas aktywne i nie tracimy połączenia z głównym serwerem w przypadku operacji magazynowych. Firma Zebra daje nam trzy różne modele baterii. Dwie z nich mają siedem tysięcy miliamperogodzin, jedna z nich jest przeznaczona do pracy w strefach wybuchu. Druga bateria ma pięć tysięcy miliamperogodzin i ona jest przeznaczona do pracy w chłodniach, ze względu na to, że umożliwia nam pracę od minus trzydziestu do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Z kolei te baterie siedem tysięcy miliamperogodzin potrafią pracować w temperaturach od minus dwudziestu do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Zebra umożliwia nam zakup dosyć sporej ilości akcesoriów do ładowania baterii, ze względu na to, że można pracować tym terminalem przez osiem godzin na trzy zmiany, należy oczywiście mieć o wiele więcej baterii w wyposażeniu tego terminala i trzeba je ładować na wszystkie zmiany. I tutaj możecie Państwo obejrzeć sobie przegląd takich ładowarek, jak one, jak one mniej więcej wyglądają, jak można sobie je skonfigurować, tak żeby jak najlepiej pasowały do Państwa firmy. Kolejną istotną rzeczą przy zamawianiu tego urządzenia jest klawiatura. Proszę sobie wyobrazić, że operator ma rękawiczki założone i musi na takie małe przyciski klikać. W czasie jego ciągłej pracy jest to dosyć problematyczne dla operatora, także przy wyborze tego urządzenia niesamowicie istotne jest, żeby wybrać odpowiednią klawiaturę. Producent dostarcza cztery albo pięć różnych klawiatur, także przy wyborze jest bardzo istotne, żebyście się Państwo zapoznali z układem tych klawiatur, z wielkością tych przycisków, bo one mogą mieć istotny wpływ na pracę Państwa przedsiębiorstwa i konieczność ewentualnej późnej wymiany takiej klawiatury, która oczywiście też jest możliwa i to możemy zaobserwować tutaj. Takie są śrubki w tym, w tym miejscu, którymi można taką klawiaturę fizycznie zdemontować i podmienić na inną.
Kolejną ważną rzeczą przy terminalach kodów kreskowych to oczywiście jest skaner kodów kreskowych. Producent daje nam tutaj kilka możliwości. Możemy zamówić kody jedno, skaner z kodami jednowymiarowymi, z kodami jedno- i dwuwymiarowymi, z kodami, które potrafią odczytywać kody D P M. Kody D P M tak szybko to są kody, które są na materiałach przeważnie metalowych. One są bardzo ciężkie do odczytu przez zwykłe czytniki ze względu na refleksy i odbicia. I tutaj Państwo przy wyborze proszę, proszę oczywiście pamiętać o tym, żeby odpowiedni skaner kodów kreskowych wybrać. Producent daje nam pięć różnych skanerów do wyboru. Są też w ofercie skanery, które potrafią czytać troszeczkę większej odległości, aniżeli tam na przykład półtorej czy też dwa metry. Także jest to bardzo, bardzo istotny parametr przy wyborze i przy doborze skanera. Jeśli chodzi o moduł Wi-Fi, w tym urządzeniu mamy, można powiedzieć, całą, cały alfabet, bo zaczynając A, B, G, N, producent podaje niesamowitą ilość parametrów sieci Wi-Fi. Co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o sieć Wi-Fi w tym urządzeniu, to jest to, że ma podobno poprawiony, yy, poprawioną wydajność, jeżeli chodzi o roaming. Roaming to jest coś takiego, że tym urządzeniem przemieszczamy się między różnymi nadajnikami czy też access pointami i to przełączanie między tymi access pointami według zapewnień producenta jest zdecydowanie polepszone, poprawione. Także przy pracy na magazynie, przy pracy w miejscach, gdzie nie ma tego zasięgu Wi-Fi, praca z tym urządzeniem powinna być dla Państwa o wiele bardziej wygodna. Producent podaje, że to urządzenie może upadać na beton z, wielko-, z wysokości dwa przecinek cztery metra. A, no musimy to sprawdzić oczywiście. Także. Ach, wydaje mi się, że wykonaliśmy bardzo zbliżony i bardzo podobny test. O, hmm. E, cały czas działa, także można tutaj zobaczyć. <laughs> Wszystko się zmienia. E, co prawda nie zasymulowali-, nie zasymulowaliśmy dwa przecinek cztery metra, ale wykonaliśmy dosyć zbliżony test. To powoduje, że przy takiej, takiej odporności na upadki i na wstrząsy operator może spokojnie przez osiem godzin, e, tym urządzeniem pracować bez jakichś takich wielkich strachów, że to urządzenie mu się w jakikolwiek sposób zepsuje, czy też ewentualnie, ewentualnie ulegnie tutaj któryś z tych elementów uszkodzeniu. Oczywiście należy pamiętać, żeby kupować kontrakty serwisowe, które pomogą rozwiązać ten problem, gdyby jednak ten upadek się nie udał. Udało nam się zdobyć niesamowity rekwizyt testowy. Jest to miska, w której będziemy wykonywać test zanurzeniowy. E, Miejmy nadzieję, że z urządzeniem będzie wszystko ok. Jak widać tutaj na ekranie urządzenie cały czas jest sprawne. Możemy przemieniać tutaj ekrany i teraz wykonujemy ten test. Hmm. Jeżeli wszystko się uda, to na naszej stronie nie znajdziecie w najbliższym czasie żadnej promocji na M C K dziewięć tysięcy trzysta. Poczekamy jeszcze chwileczkę, żeby zobaczyć, czy, czy to, co podaje producent, czyli producent podaje, że to urządzenie ma I P sześćdziesiąt pięć oraz I P sześćdziesiąt siedem. To powoduje, że jesteśmy w stanie pracować z tym urządzeniem w środowisku, które jest zapylone oraz w środowisku, w którym właśnie są mniej więcej takie warunki, czyli jest woda i wilgoć. Także spróbujemy to wyj-, wyjąć. O, hmm. Tak, udało się. <clears throat> Urządzenie jest cały czas sprawne i z tego, co widzę, wszystko z nim jest ok. Jeśli mają Państwo jakieś dodatkowe pytania odnośnie terminala M C dziewięćdziesiąt trzy, zapraszam do kontaktu z naszym działem handlowym lub odwiedzenia naszej strony w w w kropka h d f kropka com kropka p l.